Dzień dobry Państwu, Stanisław Niewiński. Niniejszy blog chciałbym poświęcić zmianom, jakie mają miejsce w polityce japońskiej. No, zmiany te mają dosyć istotny charakter, ponieważ po wielu latach ze stanowiska premiera ustąpił Abe Shinzo, a był szefem rządu japońskiego od roku dwa tysiące dwunastego. Jego wpływ na politykę japońską był bardzo duży, odcisnął się zarówno na zagadnieniach ekonomicznych, jak i, jak i zagadnieniach zagranicznych. No i w tym kontekście warto też jakoś te lata, które on spędził będąc szefem japońskiego rządu, podsumować. Abe Shinzo postawił sobie za cel kilka bardzo istotnych kwestii. Po pierwsze, pobudzenie japońskiego wzrostu gospodarczego. No i temu celowi była, temu celowi była podporządkowana no, cała polityka gospodarcza Japonii, nazywana od jego nazwiska abenomiką. No, jakoś tak w skrócie próbując Państwu wyjaśnić, czym ta abenomika była. No, była to polityka oparta, można powiedzieć, na wzorcach no, dość mocno keynesowskich. Chodziła, chodziło tutaj o to, aby różnego typu bodźcami, między innymi fiskalnymi, pobudzić japoński wzrost gospodarczy. No i tutaj ocena tej polityki jest, można powiedzieć, dosyć zróżnicowana. To znaczy analitycy zwracają uwagę na to, że faktycznie przez kilka lat z rzędu udawało się Japonii notować, no, nawet jak na jej warunki, niezły wzrost gospodarczy. No niemniej jednak w ostatnich latach za sprawą przede wszystkim ogólnego e, osłabiania się globalnego, globalnego tempa wzrostu gospodarczego oraz przede wszystkim w tym roku pandemii koronawirusa, e, gospodarka japońska zanotowała najpierw e, spowolnienie wzrostu, no a potem, jak i zdecydowana większość krajów świata, e, wpadła w recesję. Wydaje mi się, że bardziej pozytywną, ostateczną ocenę należy wystawić premierowi za jego działania na polityce, na, na arenie międzynarodowej. No warto tutaj zwrócić uwagę, że premier Abe Shinzo dążył do tego, aby Japonia stała się bardziej aktywnym graczem na arenie międzynarodowej i to mu się w znacznym stopniu udało. Premier, jak i jego partia, jak i partia, z której się wywodzi, Partia Liberalno-Demokratyczna, dąży do tego, aby odejść w konstytucji japońskiej, przypomnijmy, konstytucji narzuconej Japonii przez, przez Amerykanów po przegranej drugiej wojnie światowej, aby odejść w tej konstytucji od pacyfistycznych zapisów. No, konstytucję jest bardzo trudno zmienić, niemniej udało się premierowi e, zmienić sytuację o tyle, że Te pacyfistyczne zapisy są nieco inaczej interpretowane i to generalnie rzecz biorąc ułatwiło wojskom japońskim wspieranie sojuszników na arenie międzynarodowej, udział w ćwiczeniach międzynarodowych oraz również handel bronią na rynkach międzynarodowych. Japonia staje się więc bardziej aktywnym działaczem na arenie międzynarodowej, na arenie azjatyckiej, prowadzi wspólne ćwiczenia wojskowe ze swoimi sojusznikami lokalnymi, między innymi Wietnamem bądź Indiami. I co jest szczególnie istotnym sukcesem premiera, to jest to, że po tym jak Amerykanie w roku dwa tysiące siedemnastym wycofali się z wspierania idei partnerstwa transpacyficznego, Japonia zgromadziła wokół siebie państwa, które były zainteresowaniem kontynuowania te, zainteresowane kontynuowaniem tej formuły i ostatecznie taką azjatycką strefę wolnego handlu pod auspicjami japońskimi udało się wynegocjować. To to jest no, naprawdę no, duża jakościowa zmiana w stosunku do, do poprzednich lat. Mamy do czynienia z Japonią, która jest mocarstwem coraz bardziej aktywnym na arenie międzynarodowej. E, następca Abe Shinzo, Suga Yoshihide, e, no, będzie starał się kontynuować dzieło swojego poprzednika. No, nie będzie to łatwe, ponieważ na pierwszy plan no, przychodzi mu zwalczenie pandemii koronawirusa. Co prawda, globalnie rzecz biorąc, Japonia całkiem nieźle sobie z pandemią radzi, ale jednak Japończycy przyzwyczajeni do funkcjonowania bardzo sprawnego państwa, no nie są do końca zadowoleni z tym, jak rząd sobie z pandemią, z pandemią radzi. Warto się przyglądać polityce japońskiej. Japonia jest bardzo ważnym graczem na arenie międzynarodowej i będzie chyba starała się tą swoją rolę jeszcze pogłębiać. Ma to ogromne znaczenie dla ładu globalnego, w tym również dla sytuacji naszego kraju. Dziękuję Państwu za uwagę. Do usłyszenia.